Pani yy, cieszy się, że opozycja wygrała, tak?
Koalicja, no pewnie.
Czy pani za koalicją? To pani zadowolona, tak? No, bo, bo, no już są oficjalne wyniki, to już jest potwierdzone.
No mam nadzieję, że będzie lepiej. Że chleb, że będzie mnie stać kupić chleb. Bo tak to już się bałam, że nie będzie mnie stać.
A za, a za teraz za tego rządu pani mnie było stać? Znaczy było drogo za tego rządu? Pisowskiego? Teraz do tej pory?
Tak jakby pan sam nie wiedział.
No pani, jak będzie za rządów Tuska?
Tak jak rząd.
Bo raczej on zostanie premierem, już tak ogłosili.
Nie chcę nawet ja, jak on rozmawia, to ja wyłączam telewizor.
Ja...
Rozumie pan?
Czy będzie zmiany? Co panu nie pasowało do tej pory? Tak w skrócie.
Złodziejstwo, chamstwo.
Było złodziejstwo, chamstwo było, zapisu, zapisu, tak?
Nie szanowali społeczeństwa, tylko brali kasę, kasę, kasę.
Ale dawaj panu trzynastkę, czternastkę zapisu.
Proszę pana, mogą mnie pocałować, wie pan.
Dobra, tak w skrócie jeszcze ostatnie zdanie. Co jest do zmiany? Nowy rząd przejmuje władzę, co ma zmienić?
Wszystko.
Wszystko co? Służba zdrowia, nie wiem, co?
Podoba się panu edukacja?
Czyli edukacja do zmiany, tak? Dzień dobry, jak pani skomentuje wyniki wyborów? Sonda internetowa. Cieszy się pani, że opozycja przejmie władzę, że PiS przegrał, czy nie bardzo?
Nie, ja się nie cieszę.
Nie cieszy się pani z tego.
Nie.
Czy pani było dobrze teraz za tego rządu PiSu?
Bardzo dobrze mi było i naprawdę jestem smutna po wyborach.
Czy pani smutna po wyborach? Nie pani bardzo. Dla, dlaczego?
Ale dlaczego te ludzie są...
Ale co, program zmienić, czy więcej płacić nauczycielom?
Proszę pana, pan się dobrze orientuje.
No ja muszę pytać, no, dlaczego ludzie głosowali na koalicję i inne partie? Lewica, Trzecia Droga.
No, no ja jestem...
Co im przeszkadzało w PiSie?
Że, że oni głosowali, przecież każdy jest mądry i powinien się cieszyć, żeby nasz kraj był w porządku. Dlaczego oni tak głosowali, ale to przeważnie młodzież.
Czyli młodzież, młodzież tutaj, przez młodzież przegrał, przegrał PiS wybory, tak?
Młodzież, młodzież.
W większości, no.
No ale, ale, ale będą rządzić tak jak rządzi.
Jak będzie za rządów Tuska? Bo raczej on zostanie premierem, już tak ogłosili.
Nie chcę nawet ja, jak on rozmawia, to ja wyłączam telewizor.
Ja...
Rozumie pan?
Czy będzie bezpiecznie w kraju za Tuska?
No nie wiem, co on chce.
Będą imigranci?
No właśnie o to, proszę pana, o to chodzi, że ci ludzie to są dla swojego kraju, chcieli dobrze PiS, a on, a on tyle wulgarnych słów, tyle wszystkiego, tak się po chamsku odzywa do ludzi. Niczym są ludzie u niego. Rozumie pan, on tylko walczy o swoje kieszenie.
Czy zabierze te dodatkowe emerytury Tusk? Trzynastki, czternastki, osiemset plus.
Tego to nie wiem. Właśnie i ludzie, obawiam się, bo on mówi tak, a robi inaczej.
Obawia się pani tego, czy nie? Może zabrać, tak?
Cuda obiecywał i zobaczymy, co zrobi.
On mówi, że nie zabierze. Przed wyborami mówi tak.
No <laughs> to tak mówił, ale, ale proszę pana, naprawdę teraz to i starsze zadbane, dzieci zadbane.
Wierzy pani?
Wszystko było tak dobrze. Dlaczego?
Dlaczego ludzie zmienili to? No wszystko było dobrze. No, wie pani, co, co jest...
No nie wiem, no ale to młodzież. Młodzież to jest, je przeżyła nic i dlatego...
Tak, większość przed wyborami mówiła, że drogo jest bardzo. To to narzekali, że, prze, że przez PiS drożyzna i tak dalej.
Co tam drogo? Proszę pana, drogo, to oni nie wystawiają. Jak tutaj ktoś ma śliwki po y, y, pięć złotych, a no oczywiście ludzie sami decydują, a nie rząd będzie stał przy każdym.
Czyli prywaciarze to, tak? Ci, co sprzedają.
To tak, to, to, to naprawdę ja jestem zaskoczona, że, że PiS przegrał.
Jak będą kobiety, ko- jak, jak kobietom się będzie żyło teraz?
No nie, no nie przegrał.
Znaczy no wygrali, ale przegrali jednocześnie.
Ale ja tego nie wiem. No,
No bo rząd raczej przejmą oni, no bo się połączą.
no to ja, ale, ale sami też nie będą mogli zrobić to, co chcą.
Jak będą mieć większość, jak się połączą z trzecią drogą, to będą mogli, o to chodzi właśnie.
No,
Z trzecią drogą lewicą to mają większość niż PiS, a PiS nie ma z kim się połączyć.
no to ja, no tylko z, z tym drugim, z tym, co,
Konfederacja ma za mało głosów, to jest problem.
no jakby się połączyli, też jest za mało.
Za mało nadal.
Ale ja jestem zdziwiona, że ten Tusk taki drań, taki łobuz, tak znieważał ludzi.
A pani, paniom jak się żyje teraz? E, te wybory i tak dalej, jak pani ocenia?
Bardzo dobrze.
Czy pani zadowolona, tak?
Tak.